Hej, hej, witam serdecznie tutaj w nowym vlogu. No i dzisiaj robię torcik. Akurat tutaj torcik przekładam. Już mam gotowy krem. No i ten krem był na bazie ganache z kawałkami orzechów, więc to taki był krem Raffaello. Właśnie go rozsmarowuję tutaj. Chciałam taką warstwę pierwszą cieniutką dać na ten biszkopt. To jest biszkopt taki czekoladowy, dość mocno czekoladowy. W sumie lubię w torcie takie biszkopciki, właśnie czekoladowe. No jakoś mi smakują. I tu mam jeszcze kawałki takich czekolady. I tutaj będę rozmarowała i robiła sobie rancik za chwilkę, bo będę dawała chrupkę. Eee, póki co, wiecie, póki co gładziutko sobie go rozprowadzam, bardzo cienka warstwa. I teraz właśnie robię rancik. Dość ciężko mi się go rozprowadza, bo trochę dałam go do lodówki i też mała dziurka i no wiadomo, orzechy też robią swoje. No tu se poprawię troszkę, no niech będzie. I e, a, a tą e, Raffaello miałam mówić, chrupkę zrobiłam z orzeszkami, z czekoladą mleczną bodajże i taka chrupka francuska, sama ją upiekłam, więc na YouTube przepis sobie wzięłam, więc możecie sobie skorzystać, oczywiście sobie znaleźć, jest multum przepisów na ten temat. No i tutaj już chrupeczkę sobie włożyłam, no i jest przepiękna bardzo. Yy, powiem Wam, że no super mi wyszła i bardzo smaczna, yy, to przede wszystkim. I tu sobie ją osłonię właśnie tym kremem Raffaello. Też wyszedł przepyszny, bo nie był taki mocno słodki, a wręcz troszkę z mm, taką ciemną czekoladą, bo zrobiłam dwie czekolady mleczne i pół czekolady gorzkiej, więc taki nie był przesłodzony ten, ten krem. I tutaj staram się równo nałożyć, później wejdzie rancik, folia i kolejny biszkopcik. Oczywiście chcę dużą warstwę dać z tego względu, no bo co zrobię później z tym kremem? Już muszę go użyć w całości. Jak będziecie chcieli kiedyś taki krem, to dajcie znać. To może kiedyś nagram film z proporcjami. Wiecie, dopiero się uczę. Dopiero się jakby wdrażam w to cukiernictwo, więc też nie jestem takim specem, wiadomo.
I tutaj kolejny biszkopcik sobie poprawię, troszeczkę zlepię. Tu gdzie się e, odklepało, to wyklepię, <laughs> jak to bywa. Troszeczkę namaczam właśnie mlekiem. E, stwierdziłam, że te biszkopty są takie olejne, bo z olejem e, je zrobiłam, więc jakby są już wilgotne. No ale tak stwierdziłam, że jeszcze trzeba je no troszeczkę, wiadomo, nie z obu stron, ale chociaż z jednej strony e, troszeczkę nawodnić, namoczyć. I tutaj wybrałam właśnie samo mleczko zwykłe, bez żadnych tam smaków. O, tu muszę sobie wyrównać, troszeczkę podrównać, póki jeszcze można. No i tutaj daję już krem. No tu sobie już nakładam y, krem z białej czekolady. Oczywiście w tle widzimy multum naczyń do umycia, ale tym się w ogóle nie przejmujmy. Dobrze, że mamy zmywareczkę, więc wszystko włożymy. No ale najważniejszy jest ten krem. No i ten krem nakładam tak samo jak ten czekoladowy, warstwa cieniutka. Robię rancik dookoła i wsadzam sobie po prostu później frużelinę malinową i jest po prostu pychota, pychota. No, a ta frużelina malinowa nie jest taka przesłodzona, ma trochę taki kwasek, więc super. Akurat do tego tortu, do tego kremu jest idealna, więc polecam. Biała czekolada z maliną jak najbardziej na tak. A no jeszcze tutaj mrożone malinki takie luzem sobie włożyłam i na te malinki właśnie nałożyłam frużelinę. Już tutaj nie nagrałam, no ale jakoś tak chyba się śpieszyłam, już nie pamiętam. No ale tu w tych miejscach, gdzie jest malinka mrożona, też włożyłam frużelinę malinową. I później na to biszkopt zafoliowałam i do lodówki na całą noc. I przyznam szczerze, że od pierwszej rano, pierwszej, tak, o pierwszej w nocy, to po prostu ten tort mm, tynkowałam. Zajęło mi dwadzieścia minut, żeby uzyskać czarny tynk. Naprawdę blendowałam go. Przyznam szczerze, że poszłam do łazienki, żeby nikogo nie budzić, bo po prostu nie miałam czasu na nic, a musiałam ten tort wykończyć jak najszybciej, żeby móc zająć się innymi rzeczami, innymi przygotowaniami. Więc mm, zobaczycie efekt. Koniec.
I oto efekt końcowy, tir w roli głównej. Przyznam szczerze, że tego tira nie miało być tutaj w tym torciku, tylko miała być kasa, banknoty, dolary, wiecie, miało się wylewać, no ale niestety ym, InPost zawalił i nie przyszła paczka. Do tej pory już chyba dwa tygodnie y, jej nie ma, zaginęła, więc y, poprosiłam InPost o zwrot, no wiadomo, y, tej paczki, znaczy paczki pieniążki za paczkę, za wysyłkę i za to, co było w środku, bo to jest jakby mi już niepotrzebne, bo sobie poradziłam tym, bo to jakby ten tir sobie wymodelowałam go z masy cukrowej kiedyś już, oho, z miesiąc temu. Po prostu, bo chciałam zobaczyć, czy jestem w stanie wykonać takie zlecenie w razie czego, jakby ktoś tam chciał. No i jestem, tylko już wiem, parę błędów już popełniłam przy wykonywaniu tego tira, tej jakby przodu, <clears throat> bo powinnam nałożyć jakby jedną warstwę, czyli rozwałkować masę cukrową, taką dużą płachtę i nałożyć to całościowo, a ja to wiecie, partiami, troszeczkę tu mm, koło szyby nałożyłam, trochę tu i później to oblepiałam, wiecie, łączyłam palcem, rozgrzewałam te dwie masy, żeby je połączyć. No a tak, yy, no nie powinno być. Na to wygląda, bo są takie jakby fale troszeczkę powstały. No ale ja się uczę, wiadomo, człowiek się uczy na błędach, więc już wiem, czego nie robić. Ten pierwszy raz musiał być. No, no i tak to. No ale i tak, nawet jakby to mi się podoba. Bardzo ładny torcik.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We Lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running.
No. Jakie wielkie światełka. Co tam? O, dron lata nawet.
Są telefon.
Widzę.
Gdzie?
Widzę.
Ale to są mój.
No. Mamy scenę w Chełmie, bardzo fajna, duża. A tu jest ten. Kimosy. Ciekawe, kto tu na próbie jest. No.
No to i czy jedno ma
Co lata, tak, widzi mama. Tak.
Znak, że się pojawi.
Co lata, tak, widzi mama. Tak. Lata dron, nagrywa. I taka duża kamera.